To, co w tym tekście jest najważniejsze, to odpowiedź na pytanie właściwie dlaczego tacy mamy być wobec siebie? Dlaczego? Jaki jest argument za tym, żeby nie nienawidzić, żeby się nie mścić, a żeby się czuć odpowiedzialnym jeden za drugiego, także wtedy, kiedy któryś czyni zło. Nie? Jaki jest argument za tym, żeby komuś okazać miłość, upominając go? Jaki jest argument? Odpowiedź jest tylko jedna. Ja jestem Pan. Ja jestem Pan. Tutaj to słowo Pan zastępuje imię Boga, nie, które jest nie do wypowiadania. Ale gdybyśmy chcieli dosłownie przetłumaczyć ten tekst, trzeba by powiedzieć: ja jestem, który jestem obecny. Co wyznacza nasze wzajemne do siebie odniesienia? Obecność Boga koło nas. Jest Bóg, jest tutaj, jest tutaj. To Jego obecność nas kształtuje, Jego obecność nas tworzy. On jest punktem odniesienia. I zobaczcie, bo to nas prowadzi do drugiego czytania, <clears throat> gdzie Paweł nam tłumaczy, pierwszy list do Koryntian, to jest trzeci rozdział, Paweł nam tłumaczy, że ta obecność Boga koło nas to nie jest obecność taka zewnętrzna, taka nadzorująca, nie wiem, że Bóg jest tutaj i, i patrzy, czy ty nie nienawidzisz czasem, albo czy nie jesteś mściwy. Bo Bóg patrzy i kontroluje, czy miałeś tyle odwagi, żeby pójść upomnieć. Czy miałeś tyle miłości, żeby pójść upomnieć? Nie. Ta obecność jest zupełnie inna. Ta obecność jest wewnętrzna. Ta obecność jest między nami i to jest ukryte zaraz w tym pierwszym zdaniu. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i Duch Boży mieszka w was?